Pamiętam okres lat 80., kiedy praktycznie karate można było ćwiczyć od 14 roku życia wzwyż. Ale z racji tego, że był dostęp do wielu mediów, do wielu filmów różnego rodzaju, które gdzieś tam w swoich momentach miały walki, miały różne ćwiczenia i to po prostu spowodowało, że coraz młodsze osoby zaczęły się takim sportem interesować. Obecnie jest, można powiedzieć, ogromne zainteresowanie przede wszystkim dzieci, rodziców, którzy kiedyś trenowali karate, na pewno pamiętają, że te karate coś im dało w życiu, w jaki sposób wyprostowało, nauczyło zasad, dało troszeczkę zdrowia. Może rodzice odnieśli sukcesy i może w ten sposób rodzice też przekazują to zainteresowanie, że może warto, żeby moje dziecko też te karate zaczęło trenować. Oprócz tego, że trenują obecnie młode osoby, to trzeba zauważyć, że w Polsce w bardzo wielu, wielu klubach jest tendencja do kobiet w natarciu, kobiety w natarciu. Jest w wielu grupach ogromna ilość dziewcząt. Być może to też jest spowodowane, że kobiety przechodzą jakąś reinkarnację i zaczynają sięgać po wiele męskich zawodów, a karate kiedyś było tylko męskim sportem, teraz staje się już takim bardzo powszechnym i dla młodych, i dla starszych.
Co daje karate młodemu człowiekowi?
Teraz obecnie, no pamiętam sytuację w szkołach, gdzieś na podwórku, w jakichś różnych instytucjach. Kiedyś z racji tego systemu jeszcze, który kiedyś obowiązywał w Polsce, było inne przełożenie na taką dyscyplinę, pokorę, szacunek do starszych. Ludzie byli bardziej tacy zamknięci w sobie. Teraz nastąpiło rozluźnienie, że każdy ma świat w dłoni, otwiera telefon i po prostu ma wszystko w ręku. Uważa, że już jest tak o wszystkim poinformowany, że nie musi wychodzić i za bardzo czerpać korzyści, żeby w czymś uczestniczyć, tylko otwiera telefon, ma to wszystko w dłoni. Dlatego też dla obecnych młodych osób brakuje ideałów, brakuje przede wszystkim dyscypliny. Kiedyś było wojsko powszechne, że tam się ludzie prostowali, wychodzili z wojska i to był już mężczyzna, a teraz niestety z racji i takiego bezstresowego wychowania i braku później tej służby wojskowej, która dla mężczyzn jest niesamowicie potrzebna, przyjmują to rolę sporty walki. I one wpajają zasady dyscypliny, szacunku do siebie nawzajem, jakiejś relacji pomiędzy sobą, to żebyśmy mogli patrzeć w przyszłość z optymizmem i uczyli się pracować i do czegoś dążyć. Bo to, że ktoś chce, to nie znaczy, że ja coś osiągnę. Ważne jest to, żeby konsekwentnie do tego celu zmierzać, bo określenie sobie celu i go pozostawienie po miesiącu to jest takie bardzo krótkotrwałe, bardzo płytkie. A karate uczy tego, żeby określamy cel.
Czarny pas. Dążenie do czarnego pasa, osiągnięcie czarnego pasa to jest mniej więcej okres około 8-10 lat. W związku z tym przez 8-10 lat, jeżeli to jest konsekwentnie, a uczymy tego, masz uczyć się, trenować, sprawdzać się, doświadczać, uczyć się, żebyś za te 10 lat, 8 był gotowy do egzaminu do czarnego pasa.
Dzisiejsza impreza to są kwalifikacje do Mistrzostw Europy kadetów, juniorów i młodzieżowców. Mistrzostwa Europy odbędą się na Węgrzech i dzisiejsze zawody wyłonią kadrę Polski na te właśnie mistrzostwa. W każdej konkurencji może wystartować tylko dwóch zawodników, dlatego tutaj rywalizują o miejsce właśnie w tej kadrze ścisłej zawodnicy. Oprócz tego mamy jeszcze kwalifikacje do Mistrzostw Świata seniorów, czyli mamy 4 miejsca na Mistrzostwa Świata do Tokio w kategorii otwartej. Tutaj zawodnicy startują, jest 7 zawodników, którzy się ubiegają o te 4 miejsca i będą po prostu walczyć, żeby pojechać w tym roku w listopadzie do Tokio na Mistrzostwa Świata.
Dyscyplina sportu bardzo szlachetna, rozwijająca ciało i umysł. Bardzo dobra dla młodych osób, dla młodzieży, dla dzieci, ponieważ i usprawnia, i uczy zasad, w związku z tym jak najbardziej odpowiednia. Myślę, że rodzice sobie tego oczekują, żeby ich dziecko było dobrze prowadzone, no i żeby tym, czym się zajmują, kształtowało ich i charakter, rozwijało intelektualnie i fizycznie. Wiadomo rzeczą, że to zdrowie każdemu człowiekowi służy przez całe życie i o to zdrowie trzeba dbać, a sport jest do tego jak najbardziej odpowiedni. Dzisiaj jesteśmy na turnieju kwalifikacyjnym do Mistrzostw Europy. Mistrzostwa Europy odbędą się w czerwcu w Debreczynie na Węgrzech. Tutaj mamy kategorie wagowe, wiekowe kadetów, juniorów i młodzieżowców. I z każdej kategorii wagowej kwalifikuje się dwoje zawodników, którzy będą tworzyli reprezentację Polski i oni będą mieli prawo wystartowania w Mistrzostwach Europy.
Bo tutaj widzimy, że ćwiczą tak indywidualnie, różne pozycje pokazują. Czy w tej sztuce walki też jest walka między zawodnikami?
Tak, tu jest, zawody są rozgrywane na dwojaki sposób, w konkurencji technicznej kata, gdzie się prezentuje techniki, tak zwane układy, a gdy zakończy się ta konkurencja, przejdziemy do konkurencji kumite, gdzie będą już fizycznie zawodnicy walczyli ze sobą.
Z jakiego kraju w ogóle pochodzi ten Ta dyscyplina sportu, tak?
No, karate, ogólnie rzecz mówiąc, pochodzi z Japonii. I bardzo miło, że tutaj jesteśmy w Mielcu. Jest to klub z ogromnymi tradycjami. Przed zawodami w czwartek mieliśmy seminarium tutaj z członkami klubu z Mielca. Było ponad 100 osób, także widać, że zainteresowanie w Mielcu jest. Tutaj trzeba też wspomnieć, że obecność pana prezydenta na tej imprezie świadczy o tym, że są bardzo dobre relacje pomiędzy klubem a władzami miasta, a jednak wiadomo, że teraz imprezy trudno zorganizować samemu, bez wsparcia miasta, w związku z tym ta obecność i te relacje są jak najbardziej. Trzeba obu instytucjom złożyć gratulacje, że potrafią się dogadać i wspierać sport.
Ci zawodnicy są z jakich terenów Polski?
Na te zawody przyjechało 250 zawodników z 42 krajów, z 42 klubów Polski. Także to jest obszar całego kraju. Od Szczecina po Rzeszów, od Wrocławia po Suwałki.
Czy w Mielcu pierwszy raz się odbywają takie mistrzostwa?
Kwalifikacje do Mistrzostw Europy tak, natomiast w Mielcu każdego roku się odbywają turnieje, nie tylko dla dzieci, ale i dla dorosłych, także to nie jest pierwsza impreza w Mielcu.
Cały czas tylko bez spotykania. Tak, weszło, ej! Weszło! Go! Pilnuj głowę, tak! Tak!